Witam. Dziś opowiem, jak wygląda dokładnie moja medytacja wieczorem. Mam na imię Joanna Chołuj. Nazywam się Joanna Chołuj i to jest medytacja wieczorna. Składa się ona z pierwszej części, czyli z oddychania, z medytacji oddechowej. Zasada jest taka, żeby stosuję dwa typy oddechu. Pierwszy to Sitali, który wygląda w ten sposób. On może być trochę dziwaczny na pierwszy rzut oka, ale to jest bardzo pożyteczna technika oddechowa, która pozwala całemu organizmowi rozluźnić się. Bardzo dobre na stres, ale także na wszelkie funkcje trawienne. Wygląda tak. Język układamy w ten sposób i wdychamy powietrze tak mocno, jak potrafimy. Zamknięte oczy, pozycja medytacyjna i patrzymy się na trzecie oko, czyli punkt pomiędzy brwiami. I tak dalej. Dobrze, jeśli trwa to 12 minut, wtedy jest technika pełna i skuteczna, ale może trwać również krócej. Kolejny etap, kolejna część mojej medytacji to jest Breath of Fire, czyli oddech ognia. Pokazywałam to w innym filmie. Ta sama zasada. Pozycja medytacyjna, zamknięte oczy, trzecie oko. 3 minuty. Czyli 10 minut to jest tak naprawdę relaksowania ciała, odstresowania się przez te techniki oddechowe. Potem rzeczywista medytacja, czyli siedzenie w ciszy. Ja to stosuję mantrę So, Ha. To jest mantra, którą zaczerpnęłam od Deepaka Chopry. So, Hum, So, pisze się So, Hum, tak? So, Hum, So, Hum.
Bardzo dobrze na mnie działa, poszerza świadomość, wprowadza umysł w taki stan odbierania. Nawiązuje do tej całej koncepcji synchroniczności. To też jest coś, co kiedy indziej będę tłumaczyć. Po tej sesji, po tej sekcji medytacyjnej śpiewam sutrę, albo ją po prostu mówię w myślach, albo ją śpiewam. Dzisiaj na przykład jest sobota, jest to sutra Ritam, co w dolnym tłumaczeniu oznacza zrozumienie, że trzeba zrozumieć spisek nieprawdopodobieństw, tak? Tych wszystkich dziwnych przypadków, które nam się przydarzają codziennie, a które tak naprawdę są właśnie czymś, co przyciągamy. Ritam, Ritam. Do tego stosuję, tak jak kiedyś pokazywałam, choreografię, śpiewam, stosuję gesty. I na koniec ostatni etap to jest taka bardzo krótka kontemplacja archetypów na mapie archetypów. Tam to też kiedyś pokazywałam. Patrzę na swoje archetypy, myślę o nich, zastanawiam się, który jest mi danego dnia najbliższy. I to jest taka właściwie modlitwa. Mówię sobie, tak, bądźcie ze mną codziennie, prowadźcie mnie. Tak, abym miała wizję tego, co chcę osiągnąć, kim jestem. Tak, są postaci, które mnie jakoś inspirują. I tyle. Tak wygląda medytacja wieczorna, nie dłuższa. Pozdrawiam.